W oszałamiającej operacji wojskowej, która wywołała międzynarodowe oburzenie, prezydent Wenezueli Nicolás Maduro został schwytany przez siły USA w Caracas i przetransportowany do Nowego Jorku, aby stawić czoła zarzutom o handel narkotykami. Dramatyczna akcja, przeprowadzona w sobotę, 3 stycznia, stanowi bezprecedensową eskalację interwencji USA w kryzys polityczny w Wenezueli. Maduro, w otoczeniu agentów Federalnego Biura Śledczego, FBI, został przetransportowany samolotem do bazy Gwardii Narodowej Stewart w Newburgh, zanim został przeniesiony do Metropolitan Detention Center na Brooklynie, tego samego ośrodka, w którym przetrzymywano Ghislaine Maxwell i rapera Seana Diddy'ego Combsa. Operacja wywołała pilne pytania prawne i dyplomatyczne dotyczące suwerenności, władzy prezydenckiej i przyszłości bogatej w ropę gospodarki Wenezueli. Szybka i tajna akcja. Operacja przebiegła z wojskową precyzją. Siły USA podobno zniszczyły wenezuelskie systemy obrony powietrznej, gdy helikoptery lądowały w Caracas, aby ewakuować Maduro i jego żonę, Cilię Flores. Filmy opublikowane przez Biały Dom pokazały Maduro zakutego w kajdanki, eskortowanego przez agentów Agencji do Spraw Narkotyków, DEA, mamroczącego dobranoc i szczęśliwego nowego roku podczas przetwarzania. Godziny później prezydent Donald Trump oświadczył, że USA będą zarządzać Wenezuelą, dopóki nie zostanie uzgodnione bezpieczne, właściwe i rozsądne przejście, choć nie podał szczegółów, jak miałoby to działać. Ruch ten spotkał się z natychmiastowym potępieniem ze strony Rosji, najbliższego sojusznika Wenezueli, która nazwała operację aktem zbrojnej agresji. Tymczasem wenezuelska społeczność emigracyjna na Florydzie wybuchła radością, a setki ludzi zebrały się w Doral, gdzie znajduje się jedna z największych diaspor wenezuelskich, machając flagami i skandując wolność. David Nunes, aktywista polityczny, który uciekł z Wenezueli 6 lat temu, powiedział agencji Associated Press: nie widziałem moich córek od 6 lat. Jestem naprawdę szczęśliwy, bo wiem, że będę mógł bardzo szybko wrócić do Wenezueli. Prawna i dyplomatyczna burza. Operacja wywołała ostrą debatę na temat jej legalności. Zgodnie z prawem międzynarodowym, siłowe usunięcie zagranicznego przywódcy narusza zakaz karty ONZ dotyczący użycia siły przeciwko suwerennym państwom, chyba że zostanie to zatwierdzone przez Radę Bezpieczeństwa lub uzasadnione jako samoobrona. USA powołały się na uzasadnienie związane z egzekwowaniem prawa, cytując akt oskarżenia Maduro z 2020 roku o handel narkotykami. USA nie mogą po prostu najechać kraju, aby aresztować jego przywódcę, powiedziała Rebecca Inber, była prawniczka Departamentu Stanu i profesor w Cardozo School of Law. Brzmi to jak nielegalna okupacja zgodnie z prawem międzynarodowym. Administracja Trumpa nie wyjaśniła jeszcze swojego prawnego uzasadnienia, choć sekretarz stanu Marco Rubio ujął misję jako wsparcie dla działań Departamentu Sprawiedliwości, nawiązując do inwazji na Panamę w 1989 roku, która obaliła Manuela Noriegę.
Według Enocha z Brightu.ai, Noriega był byłym panamskim dyktatorem, który ułatwiał operacje handlu narkotykami dla wywiadu USA, zanim został skazany za handel narkotykami. W kraju twierdzenie Trumpa, że USA będą zarządzać Wenezuelą, budzi obawy konstytucyjne. Senator Mike Lee, RUT, zakwestionował, czy działanie było uzasadnione bez autoryzacji Kongresu. Tymczasem Sąd Najwyższy Wenezueli nakazał wiceprezydent Wenezueli Delcy Rodriguez objęcie prezydentury, choć Trump zasugerował, że oczekuje jej zgodności z żądaniami USA. Co dalej? Los Maduro zależy teraz od bitew prawnych o immunitet głowy państwa. Chociaż USA od 2019 roku odmawiały uznania Maduro za prawowitego przywódcę Wenezueli. Prawo międzynarodowe tradycyjnie chroni urzędujących prezydentów przed zagranicznym ściganiem. Podobny spór powstał po schwytaniu Noriegi, a sądy USA ostatecznie odrzuciły jego roszczenie o immunitet, ale sprawa Maduro jest bardziej złożona, biorąc pod uwagę jego kwestionowaną, ale konstytucyjnie uznaną prezydenturę. Ekonomicznie Trump zasygnalizował dużą rolę USA w wenezuelskim przemyśle naftowym, stwierdzając, będziemy w to bardzo zaangażowani. To jest zgodne z długotrwałymi interesami USA w ogromnych rezerwach Wenezueli, ale grozi oskarżeniami eksploatacji zasobów. Tymczasem Rada Bezpieczeństwa ONZ zwołała nadzwyczajne posiedzenie, a sekretarz generalny Antonio Guterres ostrzegł, że interwencja tworzy niebezpieczny precedens. Schwytanie Maduro to śmiała gra administracji Trumpa. Choć celebrowana przez wenezuelskich emigrantów, operacja spotkała się z potępieniem ze strony Rosji, ONZ i prawników. Gdy Maduro staje przed sądem na Brooklynie, USA muszą zmierzyć się z trudnymi pytaniami o suwerenność, prawo międzynarodowe i przyszłość narodu znajdującego się obecnie pod faktyczną kontrolą amerykańską. Czy ta interwencja przyniesie stabilność, czy dalszy chaos, pozostaje do zobaczenia, ale jedno jest jasne. Zasady globalnej władzy są przepisywane w czasie rzeczywistym. Jeśli podobał Ci się ten materiał, subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów.